Cisza, gęsta, ciężka, niemal namacalna, a potem te słowa rzucone w pustkę jak kamień w gładką taflę jeziora. Zostańmy przyjaciółmi. To nie jest propozycja, to wyrok. Werdykt wydany w chłodnym, obojętnym tonie, który zamraża krew w żyłach. Czujesz, jak grunt usuwa ci się spod nóg. W jednej chwili cała wasza wspólna historia, intymność i plany na przyszłość zostają spakowane do małego, ciasnego pudełka z etykietą przyjaźń. A ty masz stać i patrzeć, masz się uśmiechnąć, masz udawać, że to pudełko nie zawiera resztek twojej duszy. To jest test, pierwszy i najważniejszy. Psychologiczny test twojej słabości, twojej odporności, twojego poczucia własnej wartości. Test, którego nie możesz oblać, bo to, jak zareagujesz na te słowa, zdefiniuje następne miesiące, a może nawet lata twojego życia. Zastanówmy się, co tak naprawdę oznaczają te słowa. Czy to akt miłosierdzia? Próba złagodzenia bólu? Nie, to nie jest o tobie. Oto prawda, której nikt nie chce usłyszeć. Zdanie „zostańmy przyjaciółmi” jest najczęściej aktem czystego egoizmu. To psychologiczny mechanizm obronny, sposób na uniknięcie poczucia winy. Osoba, która kończy relację, nie chce być tą złą. Rzucając ci tę iluzoryczną gałązkę oliwną, przerzuca na ciebie odpowiedzialność. Teraz to ty. To genialna w swojej prostocie manipulacja. Zostajesz postawiony w sytuacji bez wyjścia. To nie przypadek, to psychologia. Po pierwsze, to sposób na utrzymanie cię w swojej orbicie. Jako wsparcie emocjonalne na żądanie, jako darmowy terapeuta, jako poduszka bezpieczeństwa, gdyby ich nowe życie nie ułożyło się tak, jak planowali. Jesteś planem B, ubranym w kostium przyjaciela. Twoje uczucia są nieistotnym kosztem ubocznym tej transakcji. Po drugie, to potężny zastrzyk dla ego. Świadomość, że osoba, którą odrzuciłeś, wciąż chce być blisko ciebie, jest uzależniająca. Potwierdza ich atrakcyjność, uspokaja ich lęki. To ty płacisz cenę za ich dobre samopoczucie. Twoja obecność w ich życiu po rozstaniu nie jest dowodem na waszą dojrzałość. Jest dowodem na ich władzę nad tobą. Pomyśl o tym jak o grze. Grze w psychologiczne szachy.
Oni właśnie wykonali ruch, który stawia cię w szachu, ale jeszcze nie w macie. Zgodzenie się na przyjaźń to dobrowolne wejście do celi. Zostajesz strażnikiem własnego więzienia. Będziesz obserwować, jak układają sobie życie z kimś innym. Każde zdjęcie, każda opowieść, każda wzmianka o nowym szczęściu będzie jak cios nożem. Ale musisz milczeć, musisz się uśmiechać. Przecież jesteście przyjaciółmi, prawda? Ta przyjaźń uniemożliwia ci pójście naprzód. Utrzymuje cię w stanie permanentnej nadziei. A nadzieja w tym kontekście jest trucizną. Karmisz się okruchami uwagi, analizujesz każde słowo, każdy gest. Szukasz ukrytych znaczeń, dowodów, że może jednak jest szansa. Nie ma szansy, jest tylko twoja powolna, psychiczna erozja. Dzień po dniu, kawałek po kawałku, tracisz siebie. Wyobraź sobie Marka. Marek był zakochany w Annie. Po 2 latach Anna powiedziała mu, że to koniec, ale zostańmy przyjaciółmi. Marek z sercem w kawałkach zgodził się, bo bał się stracić ją całkowicie. Myślał, że odrobina jej obecności jest lepsza niż nic. Stał się jej powiernikiem. Słuchał o jej randkach, o jej nowym partnerze. Doradzał jej, pocieszał, gdy się kłócili. Był idealnym przyjacielem. Zawsze dostępny, zawsze wspierający, zawsze samotny. Jego życie stanęło w miejscu. Nie umawiał się z nikim, bo w głębi duszy wciąż czekał na Annę. Każda rozmowa z nią na nowo rozbudzała jego nadzieję. Tylko po to, by za chwilę brutalnie ją zmiażdżyć. Pewnego dnia Anna zadzwoniła, by zaprosić go na swój ślub. I w tym momencie coś w Marku pękło. Zrozumiał. Zrozumiał, że nie był jej przyjacielem, był pamiątką, trofeum, wygodnym meblem w jej życiu emocjonalnym. Jego lojalność nie była cnotą, była jego słabością, którą ona bezwzględnie wykorzystywała. To jest moment transformacji, moment, w którym musisz zrozumieć, że jedynym sposobem na wygranie tej gry jest odmowa wzięcia w niej udziału. Twoja odpowiedź na zostańmy przyjaciółmi nie powinna być ani gniewna, ani błagalna. Powinna być spokojna, stanowcza i ostateczna. Dziękuję, ale nie. Potrzebuję czasu i przestrzeni, żeby pójść naprzód.
Życzę ci wszystkiego dobrego. Koniec. Kropka. Żadnych negocjacji, żadnych otwartych furtek. To jest akt radykalnej miłości własnej. Wybierasz siebie. Wybierasz swoje zdrowie psychiczne ponad ich komfort. Odrzucenie ich oferty przyjaźni to nie spalenie mostu. To rozebranie mostu, który prowadził donikąd. To jest twoja deklaracja niepodległości. Uwalniasz się z emocjonalnej niewoli. Prawdziwa przyjaźń po rozstaniu jest możliwa, ale jest rzadka i nigdy, przenigdy nie rodzi się z poczucia winy, litości czy egoizmu. Wymaga czasu, ogromu czasu, wymaga całkowitego wyleczenia obu stron. Wymaga, by oboje byli w nowych, szczęśliwych miejscach w swoim życiu. To, co jest ci oferowane w momencie rozstania, to nie jest przyjaźń. To jej upiorna karykatura. Pamiętaj, twoja wartość nie jest przedmiotem negocjacji. Nie musisz akceptować degradacji, by zatrzymać kogoś w swoim życiu. Słowa „zostańmy przyjaciółmi” to test. Ale to nie ty jesteś testowany. To test na dojrzałość i empatię osoby, która je wypowiada. A twoja odmowa to nie porażka. To twoje zwycięstwo. To moment, w którym odzyskujesz kontrolę nad własną narracją. Wybierz siebie zawsze. To jedyny ruch, który gwarantuje, że tego testu nie oblejesz.